Hej, no to jest już w pierwszym dość nietypowym filmie. Jeszcze nigdy sobie nie robiłem takich filmów, więc stwierdziłem, że pora ten pierwszy raz. Mianowicie siedzę teraz i gadam sobie jak totalny debil, patrząc się do okienka w kamerki. A mianowicie czemu to ma służy na celu? Na kanale styknęło mi niedawno dość 1000 widzów, znaczy niedawno, no jakiś miesiąc temu już pierdolą mi te 1000 widzów. Miałem na ten okazję jebnąć jakiś specjal, cokolwiek, coś zrobić, ale naprawdę nie miałem na to pomysłu. Więc po prostu stwierdziłem, że nagram zwyczajny filmik na kamerce. Moje filmy są i tak wystarczająco śmieszne, więc nie trzeba nic śmiesznego robić za 1000 widzów. Będzie śmiesznie dopiero jak wbijemy 10 tysięcy widzów albo 100 tysięcy widzów, wtedy będzie moc. A co dopiero teraz, co miałem wam powiedzieć? Tak, założyłem Facebooka, znaczy taki do Newiego, wiecie, że dajcie tam lubię to i wtedy jak ja robię jakiegoś streama, bo niedawno zacząłem streamować, znaczy robię jednego streama takiego testowego, nie, żeby było śmiesznie i tak dalej, muszę gapić tę jebaną kamerkę, bo jak się gapię tu, to jest kurwa źle, a muszę gapić tu. W ogóle jak się tak nie komfortowo czuję, normalnie teraz powinienem, patrzcie, mieć klawiaturę w ręku i napierdalać w nią na pełnej piździe, grając w Naruto, a czy zwykle to robię to padem, nie? A nie klawiaturą, ale to szczegół. Tak, założyłem Facebooka, macie tutaj linka w opisie, tam na dole, więc po prostu jak już będziesz klikał łapkę w górę, to kliknij jeszcze link w opisie i tam macie Facebooka, wchodzisz na Facebooka, dajesz lubię to, jeżeli nie masz konta, to robisz konto, nazywasz się... Nazywasz się jak masz naprawdę na imię, ale nie musisz nazywać jak masz na imię. Możesz się nazwać na przykład jestem spoko kolesiem, cokolwiek, dajesz lubię to i wtedy, kiedy ja wrzucę nowy filmik, ty wejdziesz na Facebooka, w telefonie, czy czymkolwiek, widzisz, jak ja dodałem filmik, wchodzisz, oglądasz, dajesz łapkę w górę, jest git. <laughs> Nie no, ale tak na serio. Robię Facebooka, żebyście wiedzieli, kiedy na przykład streamuję, robię jakieś tego, nie wiem, daję cokolwiek, może jakiś konkurs nawet pierdolę, bo nie wiem, większą liczbę widzów, coś, cokolwiek, kiedy daję jakiś filmik, wiecie po prostu o tym, więc dajecie lajka na Facebooku, będzie git. I teraz kolejna informacja, tak, 1000 widzów, dziękuję wam bardzo serdecznie, piona przez internet, nie możemy na razie zrobić żadnego spotkania z widzami, nic, bo ja po prostu nie mam rzeczy, czasu na takie rzeczy i tak dalej. W sumie jest jeszcze was za mało, żeby takie rzeczy, ale cóż, jestem wam bardzo wdzięczny za te 1000 widzów, jest super elo, tak kozacko. Niedługo zaczniemy robić jakieś nowe rzeczy na kanale, nie tylko walki online, Dragon Ball i tak dalej, anime recenzje, coś jeszcze bardziej muszę nowego wymyślić i już w sumie mam pomysł też oczywiście z moją osobą, z kamerką, znaczy nie tylko z kamerką, tylko z kamerką może w plenerze, nie? Ale tak czy siak będzie spoko, spoko będzie. Tak czy siak, zobaczycie to jak już się pokażę, nie będę wam teraz mówić, co zrobię, bo się, że tego nie zrobię, a wtedy będzie, że mówiłem, że zrobię, a nie zrobię, ale raczej zrobię na 90%, więc jak będzie coś nowego, to oczywiście zobaczycie. Więc wbijajcie na Facebooka, lubcie to i tak dalej. Ja się już z wami żegnam, do następnego odcinka, pamiętajcie, co jest na moim kanale i tak dalej. Cześć!